Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
jedenastego listopada był przełomowym dniem w dziejach Europy i Polski. W lasku Compiègne pod Paryżem Niemcy podpisały rozejm kończący pierwszą wojnę światową. W tym samym dniu w Warszawie Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu władzę. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość.
Ciągnie się od Karpat do skaliste góry, aż do morza Bałtyk, popatrz więc do góry. Znajdziesz ją pomiędzy Bugiem oraz Odrą, to są piękne rzeki, mają wodę modrą.
Piękne góry Tatry wszystkich zapraszają. Bajecznie niezwykłą panoramę mają. Bielusieńkie plaże Bałtyk oferuje, nadmorskie wycieczki zawsze proponuje.
Cudowne Mazury kuszą swą urodą i kraina jezior z przeźroczystą wodą. W swym rodzinnym kraju papież często gościł. To jest nasza Polska, nie ma wątpliwości.
A najdłuższa rzeka, która z gór wypływa i do morza wpada, Wisła się nazywa. Stolica Warszawa, każdy jest z niej dumny, przeniósł ją z Krakowa król, król Zygmunt z kolumny.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my Spartacy, otwieraj, nie bój się, my Spartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd mnie prowadzić? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Jesteśmy dzisiaj z kamerą w Szkole Podstawowej numer dwa w Będzinie. Z uwagi na Dzień Niepodległości chciałbym zapytać uczniów o znaczenie tego święta. Kiedy Polska odzyskała niepodległość?
Polska odzyskała niepodległość jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Z czym kojarzy Ci się Dzień Niepodległości?
Dzień Niepodległości kojarzy mi się z patriotyzmem, niezwykłym dniem oraz bardzo ważnym dla Polaków dniem.
Czym jest dla Ciebie patriotyzm?
Patriotyzm dla mnie to miłość do ojczyzny.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Czym twa ziemia?
Mą ojczyzną.
Czem zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
Polskę wierzę.
Jakie są symbole narodowe Polski?
Symbole narodowe Polski to biało-czerwona flaga, godło, czyli biały orzeł na czerwonym tle w koronie oraz Mazurek Dąbrowskiego.
Czy wiesz, jaki to znak? W czerwonym polu biały ptak. Wiem, odpowiedział Jędrek Mały, to znak Polski, orzeł biały.
Flaga powiewa, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Przerywamy nasz program, by połączyć się z grobem nieznanego żołnierza, gdzie trwa ceremonia z okazji obchodów Narodowego Święta Niepodległości.
Wolność to lot gołębi nad dachami, to orzeł szybujący pod chmurami, o świcie ptaków śpiew i dziecka radosny śmiech. Wolność to słowo, za które nie odpowiesz karą. To miłość nie dająca się zmierzyć żadną miarą.
To chleb na stole pachnący, kwiaty niezdeptane na łące i strumyka srebrzący plusk. Ale wolność to cenna krew naszych dziadów i ojców zew. To krzyż w lesie pośród szumiących drzew i człowiek, który swoje życie za ojczyznę oddać jest gotowy. Oto jest cena za wolność.
Nim kurz zawieje w polu znaki, zasypie wiatr ból i żal. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Nim czas odbierze mowę ptakom, kamienny krzyż zetrze w piach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Kochany, weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał, zabrał jedno z nas. A gdy powrócisz w białych kwiatach, niegodna twych całować ran, śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. W kolu rzeki zbiera zima, warkocze wierzby szumią tak. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć.
O tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Kochany, weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał, zabrał jedno z nas. Kochany, weź moje serce, nie chcę się bać, że to, co najdroższe, stracę na zawsze. Weź moje serce, gdyby zły czas zabrał, zabrał jedno z nas.
Pamiętajmy o tych, którzy przelali krew za naszą wolność. Pamiętajmy o szacunku wobec symboli narodowych. Pamiętajmy, by ojczyznę kochać i szanować.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła i Mazowsze. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.